Na bogato. Na bogato. Najtańszy i najdroższy supermarket. Jedynie na co było mnie stać, to na taką mafinkę. Bardzo dużo osób czasami zastanawia się, co zrobić, by zaoszczędzić jakiekolwiek pieniądze. Powiem Wam szczerze, że z własnego doświadczenia, robiąc zakupy w Wielkiej Brytanii, czuć tą atmosferę. Między jednym a drugim supermarketem, tutaj jest prosto. Zwykłe półki, nie ma nic specjalnego. Cena na pełnym koszyku może się nawet różnić między sto a sto pięćdziesiąt funtów. Dużo osób wie na przykład, że jest jakiś tam supermarket trochę droższy, trochę tańszy, ale tak do końca nie wie, gdzie dzwoni. Więc chciałem Wam pokazać dzisiaj najtańszy i najdroższy supermarket. Z tego, co słyszałem, na pierwszym miejscu wskoczył na pierwsze miejsce supermarket Sainsbury. Zawsze był Waitrose. Chciałem się przejechać dzisiaj właśnie do Waitrose, żeby porównać te ceny. Tak czy siak, moim zdaniem, z własnego doświadczenia wiem, że Waitrose w Anglii, w całym U K jest najdroższy. A Lidl i Aldi są to najtańsze supermarkety w całej Wielkiej Brytanii. Ponieważ różnica jest taka, że jakbyś chciał przykładowo kupić jakiś cały koszyk zakupów na przykład w Lidlu, w tym supermarkecie, w którym się znajduję, będzie na przykład kosztował sto pięćdziesiąt funtów. A jakbym chciał na przykład pójść do Waitrose czy do Sainsbury, za takie same zakupy, za cały koszyk zapłacę na przykład dwieście pięćdziesiąt funtów. Więc jest kolosalna różnica, a produkty praktycznie te same. To uwielbiam. Pójście na serii. E, pierwszy lepszy na przykład, nie? Tu jest cena, czyli trzy funty na przykład, nie? Jeśli chodzi przykładowo o mięso, na przykład tutaj w Anglii, między jednym a drugim supermarketem, to samo będzie się różnić na przykład o praktycznie pięćdziesiąt procent ceny, nie? A jaka jest różnica między jednym a drugim, e, supermarketem? Taka, że na przykład w, w Waitrose, w tym najdroższym supermarkecie w Anglii, będzie to, że będzie przyjemniej. To jest taki supermarket stworzony dla bogatych, ponieważ jest bardzo fajna atmosfera. Tutaj jest prosto. Zwykłe półki, nie ma nic specjalnego. A w Waitrose jest ta atmosfera właśnie. I przez to jest to wszystko droższe. Produkty praktycznie będą identyczne, ale atmosfera w sklepie, która się znajduje, jest totalnie inna. Ja uwielbiam te, y, amerykańskie borówki.
trzy funty, czyli na polskie piętnaście złotych. Weźmy truskawki. Paczka truskawek czterysta gram, trzy funty zero dziewięć. piętnaście złotych na polskie, aby to wziął, przeliczył. Paczka takich, takich truskawek. Maliny na przykład. dwa siedemdziesiąt pięć za dwieście pięćdziesiąt gram. Weźmy pieczarki na przykład. Jest tutaj czterysta gram. Funt dziewiętnaście. Ponad pięć złotych na Polskę, to chyba nie jest drogo. A tu wam chciałem pokazać polskie produkty w Lidlu. Kabanosy na przykład kosztują funt siedemdziesiąt dziewięć. Jem czasami, ale są strasznie słone. Nie wiem, co to jest nawet. Jakieś kabanosy. To co to jest? Nie wiem. Salami jakieś. Tak to wygląda, nie? Jest takie małe stoisko, jeśli chodzi o polskie rzeczy. W Lidlu tego nie czuć. Nie wiem dlaczego. Jest tu inaczej, to fakt. Kupiłem sobie na, na święta. Ja to uwielbiam. sześć funtów, ale fajna sprawa. Angielski zwyczaj. Hmm? I tu jest taki przykład właśnie. Małe pudełeczko, które kosztuje prawie cztery funty. Tu jest dwieście dwadzieścia gram. A w Lidlu kosztuje przykładowo całe pudełko około pięciu. Co tam jest ponad pół kilo albo pięćset gram. Właśnie nie jestem pewien. Jaka różnica? Jeden produkt. A wyobraź sobie teraz cały koszyk. Ludzie tu przychodzą, bo jest przyjemnie. Aż pachnie. Jest fajnie. To fakt. Ale czy warto przykładowo robić tutaj co tydzień zakupy? No nie wiem. Jak kogoś stać, to jak najbardziej, nie? Ale czy jest sens? No nie. Bo do sklepu przyjeżdżasz tylko po zakupy.
Ale pachnie fajnie. A to jest, co to jest?
Zapach biblioteki.
Ale znalazłem coś tańszego. Masło. Lurpak. W Lidlu kosztuje ponad cztery funty, a tu ponad trzy. Jedna rzecz tańsza. Hmm? Ale ogólnie wszystko jest droższe. Ta atmosfera cała tutaj, która panuje. Ten cały profesjonalizm, ten zapach, ten porządek, poukładane wszystko. Przez to jest drożej. Za to płacimy. Za profesjonalizm. A produkty są te same. Jak większość w każdym jednym supermarkecie. Czym się będzie różnić? Niczym. To, że będzie po prostu ładnie poukładane, fajniejszy będzie wystrój, kilka więcej choinek i troszeczkę czegoś więcej, jak tutaj. Jestem na moim ulubionym stoisku, na winach. Uwielbiam dobrej jakości wina bezalkoholowe. Mówię poważnie. Spójrzcie, jaki gin bezalkoholowy. Nie wiem, czy to gin nawet. Tu następna wódka bezalkoholowa. Mnóstwo alkoholu, które smakuje jak alkohol. Taki przykład wam podam. Wino jakieś lepsze, bezalkoholowe. Tutaj kosztuje prawie dziesięć funtów. Więc w Lidlu za jedną butelkę dobrego wina zapłacę dwa. Rozumiecie? Nawet pocztę mają. Hmm? Możesz zrobić zakupy i jednocześnie coś wysłać na przykład. Jest ulepszenie? Jest. Więcej osób przyjdzie? Więcej. Fajnie było, ale się skończyło. Będę z wami szczery. Bardzo fajny sklep. Masa jest różnego typu produktu, takiego jak bezalkoholowego. Jeśli ktoś przykładowo jest wegetarianinem, bez glutenu, dużo takiego jedzenia. Duży wybór ogólnie, fajnie poukładane. Pachnie wręcz w środku, bym wziął, powiedział. Czuć ten nastrój przed świętami. Ale bardzo drogo. Praktycznie o czterdzieści procent.
I weźmy takie sklepy na przykład jak Tesco czy Sainsbury. To jest to samo. Niczym się nie różni cenowo. Więc czy warto do takich sklepów chodzić? Po taką mafinkę tak. Hmm? Pycha. Angielska pogoda. Wszystkiego dobrego. Miłego weekendu. Na razie.